Odebrali świadectwa i gratulacje za wysokie wyniki w nauce. Uczniowie szkół powiatu strzeleckiego zakończyli rok szkolny 2022-2023. Dla wielu uczniów był to rok pełen wyzwań.
Wszystko wróciło do normy, były wyjazdy, integracje, nie siedzieliśmy w domu, nie? Wyjazdy zawodowe do fabryk, magazynów. Praktyki w końcu były normalne zawodowe w firmach, a nie tylko w szkole. Teoria teorią, a praktyka praktyką, nie? Z książki samochód nie naprawię.
Jeśli chodzi o olimpiadę, też jestem w miarę z siebie dumny, ale też z tego, jak przebiegł ten rok szkolny, jestem najbardziej dumny, że przeszedł dobrze, bez większych zakłóceń.
To był dla mnie dobry rok. Przede wszystkim poznałam dużo dobrych osób. Nauczyciele również są bardzo wspierający. Dużo rzeczy można się tutaj nauczyć, jak i w kwestii wychowania, jak i w kwestii wykształcenia.
Na pewno był trudny, w pandemii zawsze jest trudno wrócić do szkoły, ale myślę, że wszystko było w porządku.
Cieszymy się z tego, że wszyscy nasi absolwenci właśnie ukończyli szkołę, przystąpili do egzaminu maturalnego. No i jak każdy rok szkolny gdzieś tam obfitował w różne wydarzenia, w konkursy przedmiotowe, zawody sportowe.
Dla zespołu szkół ponadpodstawowych w Zawadzkiem. Ja myślę, że to był bardzo ciekawy rok. Myślę, że dobry. Czekamy w tej chwili na wyniki matury, pierwszej nowej matury dla Liceum Ogólnokształcącego. No jest to taki sprawdzian dla naszych nauczycieli i przede wszystkim dla uczniów. Tak więc egzaminy zawodowe zdali uczniowie technikum super, no i zobaczymy w tej chwili, co będzie z wynikami matur.
Powiat strzelecki nieustannie inwestuje w oświatę, tworząc miejsce edukacji bardziej przyjaznym.
Po raz pierwszy ta szkoła od chwili powstania doczekała się prawdziwej sztucznej nawierzchni boiska do piłki nożnej. No oczywiście bieżnia, boiska towarzyszące. Rozpoczynamy inwestycję, budowa hali gimnastycznej całkowicie pasywnej. No i kompleks boisk też dawnego Orlika też będziemy gruntownie przebudowywać. Do tego przecież za chwilę strzelnica, mam nadzieję, pneumatyczna, bo mamy klasy mundurowe.
Każda szkoła ponadpodstawowa, której organem prowadzącym jest Powiat Strzelecki, dba o najwyższy poziom edukacji. Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Strzelcach Opolskich obchodzi w tym roku jubileusz 60-lecia. Przed nami wiele inicjatyw i nowych inwestycji.
Dużo wyjazdów, dużo udziału w różnych imprezach, dużo takich przeżyć dla uczniów poza też lekcyjnych. Między innymi powstał świetny pomysł i odbyła się fantastyczna impreza Dzień Kadeta. Pozyskanie pracowni robotyki za 40 tysięcy euro projekt z Kronoszpanem, zakupione dwa roboty. Uczniowie byli na Teneryfie na praktykach zagranicznych.
Drugi projekt Erasmusa dla nauczycieli. 7 października 60 lat Technikum Mechanicznego, 50 lat zespołu szkół, który po drodze został przemianowany na Centrum Kształcenia, ale to dalej zespół szkół.
Oprócz szkół o rozwój młodych ludzi dba również poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Strzelcach Opolskich.
Przystąpiliśmy do konkursu grantowego Ośrodka Rozwoju Edukacji. Jako jedna z 12 poradni w kraju zdobyliśmy ten grant, realizujemy. Nazywa się Szkolenie i Doradztwo dla Kadr Poradnictwa Psychologiczno-Pedagogicznego w województwie opolskim. Udało się nam przeszkolić ponad 160 specjalistów z 16 poradni znajdujących się na terenie województwa opolskiego. Dokonujemy także oceny funkcjonalnej 50 dzieci z terenu powiatu strzeleckiego. Nazywa się ADOS 2 i dzięki wsparciu powiatu strzeleckiego mamy takie właśnie narzędzie. W tej chwili nasi diagności będą się szkolić i będziemy tym narzędziem diagnozować dzieci od najmłodszych lat właściwie do wieku dorosłego.
Przygotujemy ucznia do w miarę samodzielnego życia, do w miarę samodzielnego bycia w społeczeństwie i radzenia sobie w tym. Szkoła w tym roku miała duży sukces z racji tego, że mieliśmy pierwszą klasę, czterech uczniów wspaniałych, małych, trochę krnąbrnych, trochę niegrzecznych, ale w tej chwili widzimy, że rok dał jednak sukces wychowawczy.
Miejscem, gdzie młodzież może odpocząć nie tylko w roku szkolnym, jest szkolne schronisko młodzieżowe w Górze Świętej Anny.
Dysponujemy 10 pokojami, mamy 50 miejsc w pokojach zarówno dwuosobowych, jak i wieloosobowych. W związku z tym można do nas przyjechać i spędzić miło weekend, można przyjechać z klasą na jakieś spotkanie integracyjne, ale można też przyjechać zupełnie prywatnie i po prostu odpocząć.
Inwestowanie w oświatę to także dbanie o wygląd placówek. Remont był i jest prowadzony w zespole placówek oświatowych w Leśnicy.
Zostały prace do wykonania związane z wymianą instalacji elektrycznej na parterze i remontem kilku łazienek.
Wakacje niech będą czasem odpoczynku i regeneracji. Wszystkim uczniom i gronu pedagogicznemu życzymy samych pogodnych dni.